Julia Przeździęk, TV Reklama, ze mną Nikola Milanović, witaj.
Siemaneczko, cześć.
Nikola, Gala Fenu, twoja walka, myślę, że to był ten pojedynek, na który czekało wielu z nas, jednakże zakończył się szybciej niż wszyscy się tego spodziewali. Z czego wyniknęła ta porażka dzisiejsza?
Wynikło z mojej głowy, no nic nie pokazałem. Zły jestem na siebie, że się zablokowałem psychicznie i fizycznie. Po prostu no... Masakra, niech się ten dzień już kończy, niech ta gala już kończy. Wracam dalej na matę, będę robił swoje. Schudnę, muszę jeszcze bardziej trochę schudnąć. No i biorę się dalej za treningi. No przegrałem samym sobą, no widząc...
Jestem ciekawa, dlaczego akurat problem właśnie tutaj był z głową, skoro to nie był, wiesz, twój pierwszy pojedynek na jakiejś gali.
No. Wiesz co, nie był mój pierwszy, ale pierwszy taki okres przygotowawczy, gdzie miałem gdzieś tam miesiąc, półtora do przygotowania. Do Mariusza szedłem tak właśnie, chyba będę musiał tam wchodzić po prostu, że się dowiem 2 dni wcześniej. Ten Nikola walczy z...
Z Mariuszem nie, a nie z Patrykiem w takim razie.
Nie. Zresztą Patryk mi powiedział, że mi da rewanż, bo widział, że nic nie zrobiłem, tak, że stanąłem i po prostu nie wiedziałem, co mam robić, no.
Czyli sparaliżowało cię po prostu.
Tak, spojrzało, stanąłem w miejscu, gdzieś tam czekałem na coś, nie wiem na co czekałem, na oklaski, nie wiem, po prostu. Czy wkurzony jestem, że dużo ludzi jakby liczyło na moją wygraną i tak dalej. Niestety, przegrana i to takim trochę brzydkim stylu. No co mogę powiedzieć? Będzie dzisiaj, jutro smutno, pojutrze idziemy do przodu i tyle.
Czyli to nie jest tak, że ty troszkę odłożyłeś na bok te przygotowania, tylko byłeś w tym cyklu treningowym.
Wiesz co, miesiąc czasu się przygotowałem do tej walki. To chyba za mało. Teraz widzę, nie wiem, głowa mi stanęła. Nie mogę mieć, że kondycja mi siadła, że nie wiem, technika mi siadła, nie wiem, umiejętności mi siadły. Mi siadła, po prostu głowa mi siadła. Nie?
A może presja tego, że właśnie tak jak wspomniałeś, zaprosiłeś tu też bardzo dużo bliskich osób, którzy przyjechali dla ciebie tak naprawdę z drugiego końca Europy. Może to było z tym spowodowane?
Wiesz co, też o tym myślę, że właśnie, że to też bardzo, a kto przyszedł, a co przyszedł, a jak powiedzą, a kto, no to też, mi się wszystko się nałożyło po prostu, że całe moje to jakby moje życie wszystko dzisiaj mi stanęło i ja sam stanąłem w miejscu i tyle, no. No i wiesz co, no trochę smutno mi, że zawiodłem ich, że nie mówię, niektórzy przyjechali 1500 kilometrów i zobaczyli walkę, nie wiem, 30 sekund, no nic nie pokazałem, no stanąłem w miejscu, ale mówię, na całe szczęście, że Patryk jest takim akurat honorowym chłopakiem, że powiedział, damy jeszcze jedną, kolejną szansę, może za pół roku zrobimy rewanż.
Oprócz tego też Patryk jest bardzo wybuchowy i nie wiem, może ty, nie mając z nim wcześniej styczności w takiej sytuacji, mogłeś się obawiać tego, że to jest osoba, która chce wszędzie po prostu być najgłośniejsza. Tak jak mamy przykład po prostu konferencji, gdzie Wielki Bu potrafił wejść i powiedzieć to, co myśli, to może też to cię w jakimś stopniu.
Nie, myślę, że nie. To jest tam, wiesz, jak tam znikali, niektórzy krzyczeli i tak mnie to nie robi wrażenia. Moje.
Po prostu głowa mi siadła i tyle, nie ma co. No nic nie zrobiłem, stanąłem po prostu jakby, stanąłem, jestem workiem do bicia, uderz mnie 3 razy i idę spać. No to jest tragedia, że no nie wiem, no.
Mam nadzieję, że to dopiero początek końca. Czy zobaczymy cię w tym roku w takim razie jeszcze gdzieś walczącego?
Wiesz co, nie dam ci teraz odpowiedzi, czy tak, czy nie. Muszę najpierw zrobić porządek z głową, z treningami mocnymi zacząć i wtedy się określę, czy będę to walczył, czy nie. Bo dużo też życiowych obowiązków mam w życiu, pracuję, mam trójkę dzieci i takie rodzinne obowiązki też troszeczkę to kosztują, życia, zdrowia, także... Ale myślę, że wrócę.
A jak z tą redukcją? Będziesz chciał z 20 kg zejść jeszcze, tak?
Tak, będę, no, może nie 20, 15, bo ważyłem 149, teraz jest 140 i myślę tak do 125, że chciałbym zjechać, no żeby ta kondycja też była. Ale mówię, dzisiaj to nie związane z kondycją, nie związane z jakby tutaj z tak powiem, z różnymi rzeczami, tylko z moją głową. Dzisiaj przegrałem z głową.
Mnie to właśnie zastanawia, że jednak napatrzyłeś się już tyle na tych walk i to z osoby właśnie z perspektywy ochroniarza i z perspektywy zawodnika i jeszcze gdzieś to w tej głowie tkwi. Czy ty jesteś w stanie sobie uzasadnić, co zrobić, żeby tego nie było, żeby to właśnie gdzieś tam odblokować?
Wiesz co, dużo zawodników założyłem, że bierze psychologów i chyba ja też będę musiał wziąć psychologa po prostu, żeby trochę pomóc tej głowie, tak? Bo widzę, że jednak w wieku nawet 40 lat potrzebuję jednak psychologa i to nie ma co się wstydzić, no. Po prostu, żeby tą odblokować tą głowę. Bo mówię, żebym ja chociaż nie miał kondycji uderzyć, nie wiem, spadłem, przewróciłem się coś, ale to stanąłem, nic nie zrobiłem.
W czerwcu będzie KSW na Stadionie Narodowym, a tam będzie walczył twój <laughs> były rywal, czyli Mariusz Pudzianowski wraz z Arturem Szpilką. Jak takie zestawienie tobie się podoba?
Fajnie, fajnie, fajnie. No medialnie na pewno dużo ludzi przyjdzie to oglądać. Moim zdaniem Mariusz wygra, bo jest trochę doświadczony bardziej MMA.
Bo walczyłeś z nim, nie? No.
Nie, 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 Szpilkę, obie jednego drugiego szanuję i lubię. Generalnie, no co. Myślę, że doświadczenia MMA większe ma Mariusz i to będzie taki finał.
A masz jakiś pomysł, jak ta walka mogłaby się zakończyć?
Jak będzie Mariusz taką głowę jak dzisiaj, to przegra. Ale nie, myślę, że Mariusz będzie chciał go przewrócić, dojść tam do niego blisko i po prostu go, tak powiem, jak to Mariusz, no przewrócić go, no. Obalić go, przewrócić.
Czyli myślisz, że będzie chciał zrobić to samo, co ty dzisiaj miałeś w planach?
No, ale niech on zrobi to, bo ja dzisiaj miałem planach, to ja zrobiłem coś innego.
Nikola, bardzo tobie dziękuję. Mam nadzieję, że w tym dniu jeszcze właśnie, mimo tego, że nie wyszło, będziesz mógł jakoś świętować ze swoimi przyjaciółmi, ponieważ nie to jest najważniejsze, a sam fakt po prostu spędzenia tego dnia z ważnymi dla ciebie ludźmi.
Dziękuję bardzo, życzę miłego wieczoru. Tak, no, pójdziemy gdzieś zaraz na kolację, obejrzysz się chłopaków, pójdziemy na kolację i tyle. No co, jutro jeszcze będzie taki monotonny, a w poniedziałku za obowiązki, praca, treningi dalej, do przodu idziemy, nie ma co. No.
Byle do przodu. Dziękuję tobie bardzo.
Dzięki bardzo, miłego wieczoru życzę.
Dzięki.